Witam was wszystkich bardzo serdecznie. No, widzę, że źle wjechała na tę misję, no trudno. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii GTA 4. Jak dobrze pamiętacie, w ostatnim odcinku załatwiliśmy pewnego dealera, czy kogoś tam dla Maniego. Załatwiliśmy też jakiegoś tam starego znajomego Dwayna. No i mieliśmy załatwić jego dziewczynę, ale tego nie zrobiliśmy i podobno było lepiej, niż byśmy ją załatwili. I wykonaliśmy misję dla Elizabeth, gdzie się pokłóciła ona z Jacobem. I musieliśmy odzyskać jej kokę. I na koniec nasza była dziewczyna Michonne wyjawiła nam bardzo dziwny, może nie dziwny, ale sekret taki. Po prostu nas szokowała i chyba już odeszła, do niej się dodzwonić mogę. I teraz w końcu pojadę tam, gdzie miałem pojechać w poprzednim odcinku, gdzie zadzwoniła do mnie Elizabeth. To możecie zobaczyć. No misję z nieznajomym. To nie? W czapce reggae? Nie wiem, zobaczymy. Nieznany numer do mnie zadzwonił, kazał mi tu przyjść. Coś było. A, pewnie zapać na muzykę albo coś. No to to jest? Co, to nie jestem...
Were you followed?
Hey, strange seeing you here, Officer McReary.
No właśnie, to ten oficer tego.
I told you to come here, you fucking maggot.
You did? Why?
I know about you.
Know what?
I know enough, boy.
Oh, what do you know, boy?
To ten, który tam z Mannym był przecież, nie?
I know you killed Mikhail Faustin. I know a group of Russians want you dead. I know you ain't no saint, boy.
I don't know what you're talking about, Chief.
Dzięki. Nie mam pojęcia, o czym pan mówi?
You think this is a town that can keep a secret?
I really don't know what you're talking about.
No właśnie, o czym pan mówi?
Yeah, you do. You know that a man's gotta do what a man's gotta do. That people ain't perfect, that life is a mess.
Sure, everybody knows that.
So, you look out for me, and I don't look out for you.
<laughs> I think so.
Know what I mean? So there's a guy trying to blackmail me.
Who?
I don't know. Thinks he's getting paid, though. The guy's smart. He arranged to do the exchange by the Humboldt River off Silicon Street. Said to call him from the viewpoint there.
Okay.
Listen, I did what I did. I made a mistake. That don't make me the devil. Now, obviously, I can't go, because then he gets a picture of me giving him money and I'm admitting guilt.
Każdy popełnia błędy.
I ain't guilty of nothing other than being a man.
To be honest, I don't really care one way or another.
Well, I'm a good man.
No doubt.
Now, call me when you get to the spot.
<laughs> No okej.
No, Francis? No myślałem, że może nie, że odwróciło samochód, jeszcze może go naprawiło. No ale nie można mieć wszystkiego, nie? Proszę, to nie jest daleko. To ja... Excuse me. Thank you very much. Chyba ci porzucę mój fajny samochodziku. Mimo że mi się tak podobasz, tak się dobrze tobą prowadzi, ale tam jedzie taryfa.
Excuse me.
No. Czytam jako pasażer i jedziemy do celu.
Where can I take We need to go to Union Drive.
Dobra, dojechałem.
Oh, thank you.
Możesz zaparkował koleś? 37 dolców. Wszyscy mnie tu wyzyskują, nawet taksówkarze. O. Fajnie, pojawiło się coś ciekawego.
I'm in the park. Now what?
All right. This guy told me to bring the money there and call him. That means he's somewhere close and he's got a phone. I'm gonna text you his number. You've got to call him and keep a lookout for someone answering a phone. He won't be far.
Okej. Czytaj. Opcje. Połącz. O, myślałem, że będę musiał przepisywać numer coś. O! Super.
Hello? Who's this?
A friend. I'm calling about your exchange with McReary.
Yeah? He better have my paper. I ain't fucking around.
I'm sure he's got your money.
Tamten.
Have you got the stuff he wants?
Yeah, I got it.
Tak, to ten.
Shit happen. I don't mess around, you know. Push me, and this shit is all over Weasel News.
Jakie opóźnienie jest.
I got them on speed dial.
Really?
Yeah, and there's a lawyer called Tom Goldberg.
Przepraszam cię, czemu ty ode mnie uciekasz? Nie będę marnował ciebie amunicję. Co? Dwie gwiazdki.
I've got you, you son of a bitch!
No chodź. Ale na ciebie to już amunicję zmarnuję. I trzy gwiazdki. <laughs> O, i jeszcze więcej radiowozów.
Dobra. Ole ma cela koleś. Jak tak to wbiegają prosto na mój celownik, a tak to strzelają prosto w heady. I pum! Nie biega się po ulicy. Tylko po przejściu można. No nie no. Dobra, skręcił w prawo, to może nie będzie tak źle. Chyba zawrócił. Co za kutas? Jebany jeden kutas. No chodź. Dobra, kierowca zdechł. Jest kolejny kierowca. Więcej was! Znowu misja, gdzie pościg jest i oni po prostu zlatują się jak mrówki. No to nie była misja, to po prostu, nie wiem, wyskoczył, utopił się i bach, po misji, znaczy się po pościgu. Nie. Chociaż to może chociaż celować, a nie tak jak w San Andreas, że po prostu się wychylasz lewo, prawo i strzelasz. No, który teraz? Po kierowcy. No, po kierowcy. Po kierowcy. Dobra, i po kierowcy. Ja pierdzielę. Dobra. Wszystkich. <laughs> No to już kolejne radiowozy. Kolejne już za mną jadą. Nienawidzę ich, po prostu jak ja ich nienawidzę. Bo pewnie mam teraz celem misji jest zgubienie pościgu, nie? Bo to się zgubić to jest najgorsze chyba. Zgubienie tej policji. O, ale nie, bo muszę, wiadomo, wyjechać mi tu z prawej, no bo... No kurde, to było za łatwe, ja bym już uciekł. Nie. No ja pierdolę. I znowu 8 radiowozów. O, jeśli za 2 minuty ich nie zgubię, to przerwę nagranie. Czemu to 4 gwiazdki? <laughs> Za co? Teraz jak się znerwuję, to wysiądę. Już z drugiej strony nam najeżdżają, no wiadomo. Nie no i blokada wiadomo, że musiała być przy tym pen and spray, nie? No bo kurde, czemu nie? Ilu tu stoi? What the fuck?
Fuck this, I'm gonna get my novio.
Ty. No wjedź tu.
Jíbaro, watch where you're going.
Jest, jest, jest. Zamykaj to. Dzięki.
Koleś, tym razem ty to zrób. O, gdzie on zniknął? No idźcie, szukajcie go. No, straż pożarna. To już przed chwilą mi tutaj kazało jechać. Gdzie to jest? No, niedaleko. A dokładniej. Za parkami. To ja skręcę sobie w prawo. GPS jest taki słaby. Zrobię ani najlepszej, ani najkrótszej, tylko jakieś... A, bo to nie zgodne z przepisami, bo ty masz jednokierunkowo. Dobra. Zabiję kierowcę. Pewnie na zawał zszedł. <gasps> Moja taryfa.
Here is dead.
Great. I can get rid of these now. I feel like a new man. Not many people get a second chance like this. It's my redemption.
Your sins are absolved, I guess.
No, zaraz daj mi spokój, ty szantażysta jeden. Mamy misję na niego.
Hey, taxi!
Walić to. Nie wiem, czy do Elizabeth... Gdzie ty jedziesz, kretynie? Czy do Elizabeth, czy do Dwayna?
Where can I take you?
Pokazuje mi Dwayna, to jedzie do Dwayna.
Take me to Vespucci Circus.
Good as gold.
Jak zdążę... A, no tak powinno być. Jak zdążę, to jeszcze zrobię misję u Elizabeth.
I can't get any closer than this, so I have to drop you off right here.
Już tam. 5 dolców. A, bo to było... <laughs> Ale jestem leniwy. Ja pierdolę.
Redwoods and Debonaires? Big difference, sabes?
Francis? Czego ty tu?
Bottle redwood? Not me, I'm debonair, sabes?
Ta. Mnie na komisariat chcesz. Wiesz co? Wiesz co? Weź, idź się schowaj. Uuu.
Dwayne?
Muzyczka, Dwayne. Zasnął.
What's up, man?
Not much.
O, znowu depresja.
How are you doing?
Ojej.
Done.
Zdycham. Jak każdy.
Can't cope no more, man.
Każdy, kto oddycha, zdycha.
I mean, prison was easy compared to this shit.
Haha.
I'm sure it was.
Fuck it, man.
No, miałeś jedzenie, miałeś schronienie, miałeś kibel, miałeś darmowe dymanko <laughs> pod prysznicem.
Fuck it all. I mean, I used to have everything. I used to run uptown, Bohan, all that shit.
<laughs>
Now I ain't shit.
Hey, let's get it back.
Nah. I can't, man. I ain't got the energy no more.
To idź na, nie wiem, pobiegaj sobie albo...
Stabbed in the back too many fucking times.
Nie wiem.
I mean, there's bitches everywhere.
Well, I'll do It. For you, I mean.
Nah. Fuck that.
No chodź, zrobimy to razem.
Come on, man. Stop being so miserable.
Nie, no to ja to zrobię dla ciebie.
What did you lose?
Dziewczynę.
Shit, man.
Cholerę? To lepiej nie odzyskiwać.
This club.
O, pewien klub, o.
I'm talking a real gentleman's place.
Prawdziwych dżentelmenów.
It's called the Triangle Club on Drill Street in Bohan. I'm talking real class, you know what I'm saying? But when I went down, some fucking gangsters came and took it.
No, no, no.
Well, I'll clean out the squatters for you. No problem.
No problem.
Man, you the real deal. I owe you.
Spoko.
Big time. But we'll talk about that later.
Man, you the truth.
Racja. No nie zadowolony. Jesteś dla mnie kumplem. Dzięki, Dwayne. To tak miło to słyszeć z twoich ust. No dobra, to teraz tylko znaleźć jakiś zasrany samochód. Albo zobacz, jak daleko to jest. To jest w cholerę daleko. Więc jest taryfa. Taryfo! Nie, i kolejna skręca. O, ale ta jedzie tutaj. Taryfa? Taryfa, taryfa, taryfa. No. Co pipczysz? A nie chcesz hajsu? Chcesz hajs? To się nie odzywaj. Fuck.
Hey, where you going, man?
So, can you take me?
Jedziemy do celu, przewijamy wszystkie te rozmowy z taksówkarzami, bo to by zajęło.
Got it. Here we are, man. End of the line.
Thanks.
Dobra, dobra. 28 dolców! Widzicie, mówiłem, wyzyskuje mnie na każdym. Ło, no gentleman naprawdę przyjeżdża do klubu. Cześć, ziom.
Okay.
Trzech szefów klubu ze striptizem. A, którzy to są szefowie?
Where's Jose, man?
He's in the back, but he don't want to be troubled. You know how he needs to concentrate when he's counting up that money.
Aha, okej. Na zapleczu. Może miałem się pistolet z tłumikiem. Mam baseballa, baseball, baseball. O, jest baseball.
Mira, I'm trying to count back here. There ain't no...
Co jest, koleś? Jesteś taki hardy? No chodź, no chodź. Niko, nie bij ściany, bij jego. Masz jeszcze coś do powiedzenia?
I gotta tell you.
No, koleś. <laughs>
About to get pounded. Fuck you.
A nie, oni mają to wyjebane na to.
Watch yourself, man.
Nie wstawaj, powiedziałem. No, wziąłem ten shotgun? A, ja mam lepszy. Okej, wziąłem amunicję. Tam pięści, okej, o nim się dowiedziałem. Pewnie tutaj stoi grupka, coś mi też powie. No, jest co oglądać, one się boją.
Damn foreigners got no manners.
Powiecie mi coś? Cokolwiek? No sami zlokalizuję, bo to będzie po prostu... Że już zwaliłem tę misję.
Watch yourself, white boy.
Javier!
Bitch, you don't get it. It's Javier. It's pronounced like an H. Javier. Yeah?
What you mean, bitch?
I won't have no bitches calling
If you're looking to get some wood, you're gonna have to wait. Jesus test drives all the new bitches.
Okej, znalazłem wszystkich trzech. Bierzemy baseballa. Załatwimy ich po starym, klasycznym, gangsterskim stylu.
This is...
Już hełm? Wow, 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 kto się... O nie.
¡Está disparando!
O, żebym się zajebał.
Time to get the fuck out.
To go nie przewidziałem.
Find some cover!
Come on, man.
What is it?
A to zepsułem to. Nie przewidziałem, że tu każdy będzie miał broń.
Man,
Take cover, bro! Cuídate! Hey, yo! Cuídame!
fuck this!
Cover me, yo!
Stay down there.
Nie wstawać! Wow. Muszę zmienić sobie broń, żeby nie tracić amunicji więcej. Nie.
Man, you got me.
Nobody's gonna be partying up in your club anymore.
Cálmate.
Playboy ain't gonna be happy.
What do you mean?
He still did business with the gangsters that took over. Screw that. They fucked me, they fucked, right? Playboy gonna feel that shit.
Sure thing, man.
Jasna sprawa, że ja tu zaraz zdycham. Nie przeszkadzajcie sobie, panowie. 33 tysiące już mam. Mam już żadnego samochodu, ani nic. Co by tu zrobić? Roman? Co chcesz, Roman? Czytaj. Muszę zdechnąć. Muszę pójść do tej kafejki w końcu. Niko, zdychnij. Bo z takim życiem będziemy rozpoczynać kolejnej misji, nie?
Nie wiem, czy się da tu jakoś tu zabić w tym samochodzie. 13 minuty ja wykonałem jedną misję.
Not fucking fun.
Dobra. Mam nadzieję, że nie stracę swoich broni. Nie chcę zapisać tego klipu. Dobra, dobra, dobra. Gdzie ja jestem? Escape. O, tutaj, okej. O, jest taksi.
Hey! You're unbelievable!
Siadaj tutaj.
Don't fuck with me!
What are you doing, man? I'll rip your
Zobaczymy tą kafejkę internetową. Może zmienię zdanie.
Hey, where you going, man?
Weź tą rękę, bo nie widzę, co wybieram.
We're going to Frank.
Dobra, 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 dobra. Czas mnie nagli.
Got it. Here we are, man.
Tylko jedną misję.
End of the line.
Dobra, szybę sobie weźmiesz gratis. Za 28 dolców.
Can I get you a smoke-a-lot latte?
Nie. Szybko web. Wow. Anka Roman, cholera. No, zazwyczaj on maile do mnie pisze. Rozumiem, miał jakiegoś tego. Czy jestem około godziny 12. Która jest godzina? Playboy X. Czemu też?
Niko, tell me it weren't you that shot up the strip club in Bohan.
Hope the internet is worth it.
To ja.
You asked me to help out Dwayne. That's what I was...
Dokładnie, czekajcie. Gdzie jest ten pierwszy? Ja do sklepu z bronią? Trudno.
Don't help him out when it fucks up my business interests. Damn, son. That ain't cool.
You!
Ja pierdolę. Pierwsza taksówka chyba pusta. Taksi. Cześć.
That's not how you woo a Nubian queen.
Do Dwayne już nie mamy.
Where you want to go?
Będziemy szybko kupić kamizelkę.
We're going to Bismarck.
A potem jedziemy do Elizabet.
Away. Don't play with the windows.
Dobra, dobra. Dobra, nie wybiję ci szyby. Staram się. Nie to. Biegnij. Czemu wyjść?
Hey man, this is a clean business, no trouble.
Dobra, dobra. Przyszedłem po to i ja już wychodzę. Chyba że... Niko! Nie denerwuj mnie. Wziąłeś amunicję do tego, jeśli sprzedajesz. Tak, chcę. Okej.
See you later.
Taksówka jeszcze jest? Nie ma już jej. O, tak.
Taxi!
Quick, out! You see that I have
Wyłaź, bo mi się śpieszy.
We drive this direction.
Elizabeth. Okej, mam 4 minuty według mojego takiego ostatecznego odcinka nagrania.
You delivered here. Thank you very much.
No ale trudno. Trochę będzie dłuższy jak ostatni, jak przedostatni, jak przedprzedostatni. Chociaż nie wiem, przedprzedostatni chyba był 23-minutowy, tak?
Dude, best not turn snitch on me.
Albo przedostatni 23-minutowy. Chyba tak. Miej serce i patrzaj sercem. Okej. Co się stało?
Hey, man, this is getting out of control. The police are all over me. I can feel them.
So?
So
Więc?
I'm gonna go to prison for a long time. So my life is over. Oh, all this work for nothing, man.
Tu zamiast uciekać, co już jeszcze? I wciągaj.
Being tough in a man's world.
W męskim świecie.
Guess I wasn't so tough, huh? Jorge turned states? Everyone's a rat!
Co?
Not me.
<laughs> Whatever.
Nie. Dobra, nieważne.
Open up, man.
Who is it?
It's the streets, man.
Okay, hold on.
Czy to nie ten? Bo...
All right, man.
Oh,
This is what Manny's all about, man.
Okay. Manny, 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 Manny.
Manny?
Now, word up, bitch. You better stop slinging that shit on my streets, yo. We don't want it anymore. Hey, yo, Jay, you catching this?
what is this, Manny, for fuck's
Rolling, rolling.
The streets have spoken.
sake?
Now leave my people alone.
Co ten debil odwala?
Hey, Nico, what are you doing here?
Co ty robisz? Wow, wow, the fuck? No i chyba koniec misji dla Manny'ego.
I am not in the mood for this right now.
No.
Well, he said he was going to bust the dealer.
Can you help me clean this mess up?
Bardzo.
There's a doctor in Broca who can help. Come on, let's put him in my car. Oh.
Lekarz? Okej. Wow. No, to Man się, że powiem, wpieprzył dosyć mocno. Zwłoki do lekarza. Ale... <laughs> Na cholerę ja mam zwłoki do tego lekarza wieść. Ale ciężki ten samochód. No okej. To jedziemy. Ach, i Manny tak bardzo chciał czyścić tę ulicę z tą kamerą. I koniec. Już żadnej ulicy nie wysprząta. A mógł wziąć szczotkę, trochę mydła czy czegoś i po prostu sprzątać ulicę. Mopem i szczotką, albo czymkolwiek. Albo nie wiem, zatrudnić na śmieciarza i śmieci wywozić. Też by dobrze zrobił dla ludzkości, ludności z ulicy.
Dobra. Trochę ciężko, no się może nie ciężko, ale widzę, że inaczej się prowadzi ten samochód niż jak się prowadziło go, niż jakby był pusty. Wiadomo, że coś tam już w nim leży.
Have a nice day.
Nie chcę sobie jeszcze na car green ściągać, bo ściągną mnie, to bach jeszcze te ciało to jeszcze znowu 6 gwiazdek mi wali, albo coś w tym stylu. Aj man, i tak bardzo chciałeś czyścić tę ulicę. Ty Jacob? Halo?
Wagwan, my brother. It's me, Jacob.
Ja dzwonię Jacob, no wiem.
Yo, you want to get some food?
Shit, Jacob, I'm sorry. I'm already hanging out with two friends.
Dwóch nie zda.
I've kind of got my hands full looking after them.
<laughs> Uuu, fajny wózek.
We should do something soon, though.
Ale fajny wózek, chciałem go mieć. No ale... Widzicie, zawsze podczas misji, kiedy musisz coś gdzieś zawieźć, widzicie, taki fajny wózek ci minie koło nosa. No dosłownie koło nosa, bo chciałbym go mieć, a dupa.
Mój auto!
Wow! What the fuck? Jeszcze jak leżą. No cześć. Ale akurat na koniec.
I've got some bodies in here.
Szlek. No jak miałem zamknąć ten bagażnik? To już był otwarty przed chwilą.
I've heard you'll take care of them.
Natural causes?
Of course. Seems like a bullet in the head is as natural as it gets in this town.
<laughs>
They weren't sick, were they?
No?
Had a few problems with sick bodies. No one wants a liver if it's riddled with tumors, huh? Know what I mean?
No.
Rozumiesz, nie?
Looks like the bullet went right through this one's eye. And the price of eyes is through the roof at the moment.
Fine.
Za oczy?
Can I leave you with these or what?
Sure. I'll have these organs out on the street in no time.
Wow.
They're gonna help a lot of folks.
<laughs> No, czyli Manny tak czy siak nawet po śmierci pomoże.
Been trying to help the streets his whole life. Maybe he'll actually be doing it now.
No dokładnie. Pomoże ludziom w końcu. W ten czy w inny sposób. Gdzie ty jedziesz tym wozem? Toż to wóz Elizabeth. No i trudno. O, misja Elizabeth się skończyła dla Playboya X, tylko dla Elizabeth, dla Dwayna zostało tylko Playboy X i FM. Elizabeth. No cześć, skarbie, jak tam?
The doctor has that stuff.
Good.
O.
One less thing to bother me. The heat is closing in, Niko. This particular party is ending.
No niestety. Widzicie, jeszcze się wyrobiłem, jest 26 minut. Ale że nie spodziewałem, że jak uderzę, to otworzy mi się bagażnik. Dobra, to gdzie tak się... No, czas odcinka jest taki no i optymalny jak dla mnie. Dzięki wam za obejrzenie, jeżeli się spodobało i chcecie pozdrowić Manny'ego, to zostawcie kciuka w górę. Co stało?
31 tysięcy. To ją go dowiozę. A nie, to mogę tylko zobaczyć ilość amunicji. Trudno.
Damn, sorry about that.
To dzięki za obejrzenie. Jak już powiedziałem, jeżeli się nie podobało, to zostawcie komentarz i zasubskrybujcie mój kanał.
Niko, it's Patrick McReary. You and me did some work for Elizabeta Torres together?
Jest za numer, to chociaż numer moglibyście mi pokazać.
You mean I saved your ass?
Well, if I'd have known it was such a big deal to you, I would have asked you to let them kill me. Anyway, if you're in need of extra funds, I'm in need of a good man. Come over to Mama's on Savannah Avenue in Meadows Park.
No dobra. Do mieszkania mojej mamy?
I'm always in need of money. See you there.
No spoko. No to widzicie, mamy nową misję. To dzięki wam za obejrzenie po raz kolejny. Ja pojadę zapisać do domu. A wy trzymacie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. No w każdym razie no wiecie, o co chodzi, te sprawy, nie?
Where you want to go, Jefe?
Pożegnaj. Nie tam, chcę do domu.
I want to go to Joliet Street.
To cześć.
Nobody knows this city better than me.
Jak kamera zmienić? O fuck. Dobra, dzięki wam za obejrzenie. No i może to skończę już teraz, bo się plątam non stop. Cześć.